Cześć, siemanko, ja jestem Draxil i zapraszam was na kolejny odcinek z Forza Horizon 5. No więc tak, najpierw sobie uznałem, że w sumie sprawdziłbym te wyścigi uliczne. Więc chyba sobie odblokujemy od razu wszystkie.
Why don't I hook you up with Ramiro and the extremely mysterious unknown racer who runs meetups in Guanajuato?
Nie, nie mogę. Dobra. Idziemy tam, tylko sprawdźmy najpierw, czy mamy gdzieś tutaj bliżej od czegoś. Tutaj nie. Pewno jest coś bliżej, na przykład tutaj. Przynajmniej te 2 kilometry nie będzie bliżej, a to ale jedziemy Bugatti. To dojedziemy raczej. Sobie odebrałem jakieś samochody za te wszystkie tam historie, co robimy. Tam widziałem jakiś Peugeot 205 był. Zobaczymy, jak się nim będzie jeździć. Chyba tam mam takiego swojego jednego ulubionego Peugeota, z jakiegoś chyba też za jakieś zadanie musiałem dostać. W tych oponach terenowych, tak się fajnie tym jedzie. Czy tą drogą jechałem? Czy dziwne? Co pojedziemy, zobaczymy te wyścigi uliczne. Tam wygląda. I wyjechał. Nie będzie gwiazdy przez. Jeszcze mi zabraknie, to nie wiem. Ile brakło, to nie pokażę ciągle. Nie chcę jechać. Dobra. Pojedziemy i zobaczymy, jakimi tam samochodami będzie można jechać. Może jakimś tym, który właśnie odebrałem.
In 400 meters, turn left. Turn left.
A mój no będzie trochę gorzej jechał, moje Bugatti, ale nie jest źle.
Spowolnił. Zobaczymy, co oni tutaj będą chcieli. A, czyli pewnie jakiś... A jak w pojedynek to byłoby git, ale pewnie jak musiał się ścigać z tym Irezem czy Ramirem, czy jak on tam miał. Dawaj, dawaj. O, halo.
Rami, nice ride.
I have to look good for my old compadres.
A, Ramiro.
And I thought, what looks better than beating a Horizon superstar into your hometown? First to the Basilica wins. Vámonos! Let's do this!
So, there's a bit of a street scene around here.
Czy szybciej wystartowało?
Maybe. Back then I was just a little kid learning to drive with my mommy and my tios. I couldn't even reach the pedals.
Właśnie, w wyścigach ulicznych jest takie, że są samochody na ulicach.
But you know, they do say that the most feared street racer in all of Mexico comes from Guanajuato.
Ah, do they really?
Pues sí, they say he's never lost a race. Who knows if he'll make an appearance at Horizon?
And does this feared street racer have a name?
Oh, many names. They call him El Jefe, El Perrón, El Guapo, El Valiente. You might meet him one day, but not if you can't even beat me into town.
Asa.
Coming up on Guanajuato. Wait till you see the city at night.
Się tam znasz, majster. A w sumie wygląda ładnie.
Welcome to Guanajuato, home of La Familia Mirón, best city in Mexico.
Ale żeś wjechał.
The name means Hill of Frogs.
That's not very street racing.
No, halo.
Then you've never seen a frog at top speed, superstar.
Nie widzi, że się ścigamy?
Who put a cafe there? Turn off!
Gdyby przegrał jeszcze.
Turn off!
Sorry, folks.
That's okay. The
Trzeba oczywiście cofnąć, bo jestem lekko specjalny.
tunnels were built to keep the city from flooding, but they are perfect for El
Co to było?
Jefe and the local street racers. Oh, and watch for traffic. These streets can get busy, but I've heard the racers find it adds to the challenge.
Się w niego wdupić, to ja hamuję.
I mean, so I've heard. That's okay. The tunnels were built to keep the city from flooding, but they are perfect for El Jefe and the local street racers.
Nie, tam stoi.
That's okay. The tunnels were built to keep the city from flooding, but they are perfect for El Jefe and the local street racers.
To jedzie.
You're on the final stretch. The Basilica is just around the corner.
I wish El Jefe could see us now.
Oh, he can, my friend. Now get across the finish line.
Nie no, tutaj był koniec. Myślałem, że dalej jeszcze.
La Basílica Colegiata de Nuestra Señora de Guanajuato. Racers come here to ask Our Lady for her blessing. You know, I might be able to contact El Jefe. I hear he's pretty strict, but if he thinks you're good enough to join the street scene, then who knows?
Dude, I know it's you.
<laughs> Está bueno, pues. Then you're in. Come on, let's go meet my compadres.
Tam jakiś gość sobie wjechał w cutscenkę i tyle.
Well, now my darkest secret is out, my friend. I have something else to show you. Follow me.
Where are we going now?
Out of the city, to our racers meetup.
Does your family know about El Jefe?
<laughs> Are you kidding? My father would be furious, and my Uncle Carlos would challenge me to a race before every family meal.
<laughs> Well, you can't keep street scene a secret anymore.
You're going to have to show these racers how it's done. They've never been part of a festival before.
I'm sure they'll learn fast.
Lesson número uno. Give the people what they want.
And what do the people want?
<laughs> Someone willing to bend the rules. And we have company.
O!
Meet my compadres. When we started this meetup, we were just a few kids racing around in old bochos. Since then, the racers, the engines, the party have all <laughs> grown a little bit.
Sorry about all the mystery, by the way. It was nice to visit home as myself for a change.
<laughs> It was fun. Thanks for showing me your hometown, Remy.
Ile jesteśmy?
No hay problema, my friend. Welcome to Horizon Street Scene.
Już tutaj razy pozostajemy. 1700. Są Skyline jakiś.
Welcome to Horizon Street Scene. Fully approved and ready to go. Take a look.
Co teraz pewnie jakieś wyścigi uliczne mi na mapie pokażą, nie? Czy co?
I've set up street races all across Mexico. There's a lot of people who want to take you on. No pressure.
A, to są wyścigi. To jakiś najbliższy tutaj na przykład. Można sobie przejechać go, zobaczyć.
Racers are swarming into Horizon Street Scene, even though it's not very underground anymore. <laughs> Whatever you do, don't tell them. It's important for their street cred.
Gościu przeleciał. A i zobaczmy. W deszczu niestety. Może będzie ten samochód, którego odebrałem. Tutaj nie widzę. Ale na pewno odebrałem tego. Tego na pewno też. Nie wiem, co tu jeszcze było. Co? Na pewno tego Peugeota. Nie wiem, czy nie tego. Dobra, to sobie pojedźmy czymś, co nam zalecają. To co nam zalecają?
Coś innego może byśmy wzięli na przykład. Ten elektryk jest fajny, no. Fajnie się nim jedzie, przyjemnie bardzo, więc sobie pojedźmy nim. Jakiś Cupra chyba, nie? Sobie pojedziemy. Tym to raczej mi się uda wygrać, całe szczęście, więc elegancko. Jedziemy. Kurzacz się rozpędza. Już ma 200 na liczniku. O, a. Też napęd na 4 też w ogóle skrętność elegancka. Trzyma elegancko tej drogi. Szukać. Klasycznie. Nie los. Tak tu. Tak tu tego. Tak w ogóle nie odpuszczam gazu. Idziemy. I tylko nie uciekamy. Ja tu w ogóle nic nie odpuszczam. Puściłem, lekko zahamowałem. Sam lekko zahamuję, no ale takie odejście nagle. Okej. Zwrotność tego auta akurat jest elegancka, nie? Czy tak się zbliżyli do mnie? Za mną jedzie jakiś Lamborghini. W ogóle bez odpuszczenia gazu, elegancko. Lekko zahamuję. Leciałem. A przy dupie. Już końcówka wyścigu teraz, nic nie mogę zepsuć. Że z meta. Dobra, elegancko. Wiem, że tym to wygram, chociaż tak prawie to zepsułem. Wyjazdem.
A to nie, to McLaren był. Ferrari, jakiś też kolejny McLaren, tam był Porsche. Kilka tych Porsche. Jaki teraz wyścig, jakiś blisko nowy rozdział. Też odblokowałem te gwiazdeczki, sobie wbiłem.
Hey, driver. You know what time it is.
Dobra, no to co?
Where to next?
Tu się damy. Na razie sobie po prostu przejdźmy te wyścigi, które mamy. Na przykład jest blisko kolejny. Sobie jeszcze ten jeden zdążymy przejechać na pewno. Tutaj tą tablicę, kurde, chciałbym zwalić. Tutaj gdzie ona jest. Myślałem, że będzie tutaj. Jedziemy.
In 400 meters, turn left.
Ale charakterystyczne wygląda jakby. Ale to w sumie jest chyba jakoś zrobione pod ściganie się ten samochód.
Turn left.
W sumie na pewno. Pytanie, dobra, tak, na tej kamerze zawsze jeżdżę.
In 400 meters, you will arrive at your destination.
I 200 metrów tutaj i hamujemy. Jest akurat ma mega dobre.
You have arrived at your destination.
I znowu deszczowa pogoda. Zalecany jest Peugeotik mój. Co jeszcze? Tego chciałem zobaczyć, co to się tym jedzie. Tu jakiś Jaguar. Ten chyba co był jako zaginiony samochód, nie? No teoretycznie, jeżeli te Pagani jest zalecane, to też będzie. To też chcę sobie zobaczyć, jak tym się jedzie. Bo nie wiem, czy jechałem. Możliwe, że jechałem, ale nie pamiętam raczej. O. Dobra, już żałuję, że wybrałem ten samochód. Boże święty. Co to jest?
Dobra. Teraz trzeba wygrać albo wyścig. Jako tako wystartowało. Elegancko wystartował. Tu o. Aerodynamiczny. Nie wiem, czy coś daje, ale jadę w nim. Ale go wypuściłem. Wywaliło gościa, nie? O! Nie gadaj, że nie trafiłem. Dobra, jeszcze tyle miejsca, żeby pewnie odzyskać, że raczej się powinno udać wygrać. W ogóle hamuję elegancko. Elegancko. No i jestem pierwszy. O! O! Kurde, pojechałem. Myślałem, że jakiś most, kurde. 50% wyścigu. Już mi niepotrzebne. Hamowałem lekko. Jedź tym gówienkiem małym. 66%. Tak, że pojechał. W sumie dużo zyskałem tym, że tak pojechałem. Chociaż teraz się zbliżyli dosyć mocno, ale już 20% wyścigu zostało, więc elegancko. Pyk. Tego. Lekko gaz.